Hej, hej, hej! Właśnie przyjechała Ania z Kacprem do nas.
Hej, hej, hej!
O Boże. No i już od 3 miesięcy mówili, że mają dla nas jakiś prezent. No i właśnie przyjechali <laughs> z prezentem. No i historia jest taka, że jak ja byłam mała, to pojechałam na pierwszy wyjazd, jakiś taki kilkudniowy, bez rodziców. No i rodzice mi na ten wyjazd dali 50 zł, jakbym potrzebowała sobie, nie wiem, coś kupić. No i ja kupiłam sobie, pierwsze co kupiłam, <laughs> to wodę <laughs> cytrynową za złoty 50. I później na tej wycieczce byliśmy w jakimś takim miejscu, gdzie były takie dywany, które można było na ścianę sobie powiesić z Janem Pawłem II. I ja zobaczyłam, że ten dywan kosztuje 50 zł, a ja już wydałam złoty 50 na wodę. I mnie nie było stać, a pomyślałam, o, kupiłabym do domu na
I dostałaś od Ani i Kacpra.
I
Ale masz dom i masz dywan z papieżem.
jak Kacper usłyszał tą historię z kilka miesięcy temu, to powiedział, nie!
Ja muszę kupić Oli dywan z papieżem. No i znalazł. No ale oczywiście daliśmy też dla Oli do pełnego pakietu żywiec zdrój cytrynowy.
Najśmieszniejsze.
Nie kosztuje już złoty 50. Już się ceny zmieniły.
Ale to była mała, a poza tym to była też staropolanka. Chyba już nie robią staropolanek cytrynowych.
A kurczę. Ja zapomniałam żywiec zdrój cytrynowy.
Dobra, chodźcie, pokażemy wam tylko, co tu jest, gdzie i my zwijamy, bo już jest późno.
Dobra.
To już możesz wyłączyć.
Smacznego!
Hej, hej, hej.
Dobra, jedźcie.
A fajne te schody, pokaż.
Włącz on.
Włącz mi światło. Wow.
Wow.
Ale czuć.
Krokiet będzie szczekał, bo on po schodach nie wchodzi.
Update sytuacji naszej dzisiejszej przeprowadzkowej jest taki.
Zapakowaliśmy busa. Zapakowany jak? PKS do Lichenia.
No i teraz jedziemy do Wrocławia.
No jeszcze skoczyliśmy na kebaba, bo Lusia zgłodniała. Ola mówi do mnie, proszę Patryk, moglibyśmy jeszcze do Alibaby ten ostatni raz pójść. A ja mówię, no trudno, no już niech będzie. Wolałbym sałatkę gdzieś zjeść, ale...
<laughs> Ale wiecie co, nie ma tu dużo kłamstwa w tej historii, bo faktycznie to ja zaproponowałam, ale dlatego, że byłam już bardzo głodna, chciałam gdzieś pojechać na jedzenie, a kebab to jest najszybsza opcja i no i ja go nawet lubię, to nie jest moje ulubione jedzenie, ale one są naprawdę okej i szybko je podają, bierzesz, zjadasz, lecisz dalej. No i faktycznie to jest takie <clears throat> pod kątem Patryka najbardziej kultowe miejsce, no więc pomyślałam, że będzie mu miło, jak to zaproponuję.
Było mi bardzo miło, to prawda.
Ale jedziemy tak wielkim busem, że mam wrażenie, że to jest prawie tir.
<laughs> No jest potężny, aczkolwiek jest bardzo nowoczesny, ma tą automatyczną skrzynię biegów, więc
I taki prawie, że tutaj telewizor, że się bardzo łatwo cofa.
no, także ja się psychicznie nastawiałem, że to będzie jakaś taka walka ta jazda, a tak naprawdę to jest mega wygodne. Ja się śmiałem do Oli, że to Dominik nawet mógł tego busa prowadzić.
No bo ten, co jechaliśmy ostatnio od Kacpra taty, no to już był taki, to miał ze 20 lat chyba. Poważny zawodnik to był, a tutaj normalnie sobie jadę, jak, no, lepiej niż naszym Oplem jechać.
Aż tak?
No tylko jest duży, nie?
Znaczy,
Jest faktycznie duży, trzeba na parę rzeczy zwracać uwagę.
ja bym nie chciała próbować.
No ale lewej nogi mógłbym w ogóle nie mieć. Siebie się do niczego się nie przydaje.
No więc wypakowujemy we Wrocławiu za jakieś 1,5 godziny. A właśnie czemu ty nie masz tutaj tej GPS-a?
Ja wiem, jak się jedzie do domu. Z mojego hometown do mojego domu.
No to dobra.
Wiem, jak jechać.
No dobra.
A poza tym ty masz telefon w ręce.
No dobra, ale tu nie ma gdzie go chyba nawet przyczepić, że tutaj nie ma takiego na... Więc
Ania z Kacprem i Krokietem pilnują Lilkę.
Cześć, Ania, co robisz?
Kroję chleb jakimś nożem do grzybów.
Kozikiem takim.
Przez to, że ja tak krzywo pokroiłam te wcześniejsze kanapki, to teraz też muszę kroić takie.
To by nawet duży nóż nie pomaga.
Cały czas chyba dają update na bieżąco.
Tak, wysyłają mi zdjęcia. Ania z Lilką przytulone spały na kanapie. Krokiet tam pilnuje ogródka. No, Krokiet to ma bardzo mocny gen stróżujący, więc jak na przykład przychodził do nas i mieszkaliśmy jeszcze na osiedlu, w sensie takim, no z blokami, no to wiecie, tam się za oknem dużo działo, więc trzeba było zasłaniać mu szyby, żeby on nie widział, bo wszystko, co zobaczył, no to od razu było darcie ryja. A tutaj przez to, że my mamy tylko ogródek, na którym no ewentualnie jakiś liść z drzewa spadnie, chociaż też o to ciężko, bo mamy głównie iglaste drzewa.
Ale nie, bo nam kiedyś dwa ptaszki podleciały. Więc jak one się nazywały?
A sójka.
Sójki dwie się wybierały za morze i wpadły do nas na chwilę.
No więc Krokiet tam pilnuje nam ogródka, Ania pilnuje Ani.
Ania pilnuje Ani.
Ojejku.
Dobrze się tak pilnować.
Ania pilnuje Lilki.
No tak się mówi, pilnuj się, pilnuj się. Tak powiedziałaś Ani przed wyjściem, Ania pilnuj się. Ania pilnuje Ani zaraz.
Ojacie. Ale wiesz co? Jeśli ze mną już jest tak źle, a my pokonaliśmy dopiero 1/4 dzisiejszej trasy, bo przyjechaliśmy tylko do Nysy, a musimy jeszcze pojechać do Wrocławia, przyjechać do Nysy i wrócić do Wrocławia. Wow, a ja nawet nie jestem kierowcą, tylko Passenger Princess. Chociaż nie wiem, czuję, że będę musiała cię zaraz tutaj jakoś, nie wiem, zagadywać, jakieś ci robić atrakcje, żebyś się nie nudził.
No ciekaw. Chciałem grać z tobą w grę, kto pierwszy zobaczy krowę, to nie chciałaś grać.
No możemy grać, ale tu nie ma żadnych krów, to co to za gra?
No, to trudny poziom. Nikt nie mówi, że będzie łatwo.
To już lepiej niebieskie samochody. Widzę.
Widzę też, raz, dwa, trzy nawet.
Białe samochody, widzę. Szary samochód, widzę.
Ja nie, ja nie.
<laughs> Patryk, przegrywasz ciągle.
Dobra, jedziemy.
Taki dzień. A może jeszcze a propos komentarzy z wczorajszego. Śmieją się ze mnie, że zbyt dynamiczny jestem. Jutro nagrywam slow vloga. Taki będę, wiecie.
Ja chcę to zobaczyć.
Jutrzejszy vlog będzie spokojniusi, jesieniusi, taki.
Dasz radę mówić przez 2 minuty na jeden temat?
No oczywiście, hej, hej, hej. Kochani, zrobimy sobie teraz herbatkę.
Dobra, dobra, już nie ten, nie spoileruj, nie spoiluj. Zobaczą jutro.
Poprawnie językowo byłoby spoiluj, ale jako że mówimy po polsku słowa angielskie, to można też mówić spoilerować.
Ale to ty to ustaliłeś teraz, czy ogólnie tak jest?
Ja to ustaliłem.
Aha, dobra, no to masz rację.
Bo jest to spoil i spoiler. But we are in Poland. I jest coś jak spoilery po polsku.
Tak, no ale spoilery to rzeczownik. A spoilować?
Nie, nie, przestań mi gadać jakieś rzeczowniki, czasowniki, przymiotniki. Dobrze wiesz, że średnio to ogarniam. Liczebnik może, przyimek.
Ej, wiesz co, szkoda, że nie chodziliśmy razem do szkoły. To ja bym ci pomagała z polskiego, ty mi z matmy.
No. A daj coś razy 9, zobaczymy, czy mi teraz lepiej pójdzie.
9 razy 65. Ale ja nie wiem, ile Patryk. A czekaj, tu mam telefon.
585 chyba.
Czekaj, no nawet nie zdążyłam wpisać. Co ja powiedziałam? 9 razy 65?
No. 585 według mnie.
Brawo!
No widzicie, jednak nieźle mnożę razy 9.
To jest szokujące. Dobra, to potem. Patryk, jak tam? Sobie radzisz? Siłacz?
Ostro.
Dobrze, że tyle kroków przez wakacje robiłeś, to jesteś taki bardziej sportowy.
A może tak zamiast nagrywania to ty byś coś ponosiła, co?
Przecież noszę. <laughs> Już jestem gotowa z kijkami do fitnessu, żeby iść do domu.
I co, grzeczne były psy?
Grzeczne spały, Krokiet tylko pilnował tutaj podwórza. No, macie trochę niebezpiecznie, powiem wam. <laughs> Widział rzeczy, których my nie widzieliśmy.
Darcia?
Darcie.
Ale nie jakoś bardzo dużo.
O, jest i on.
Tak.
No nie szczekaj, misiu. Już się naszczekałeś chyba dzisiaj.
Ale zrobiłam im takie słodkie zdjęcia, jak razem leżeli wtuleni. Nie naparzali się za dużo.
No, zadziwiająco mało.
Grzeczne pieski. Drzemaliśmy razem na kanapie.
No chodź, moje słońce.
Lilka mi dała buziaczka w usta. Tak, nie spodziewałam się tego.
Boże, ja się tak stęskniłam za tobą.
A za mną Ola.
Czapkę miałem przy przeprowadzce, bo wypadło. Jedziemy dalej, nie ma czasu nagrywać. Jedziemy z powrotem busa oddać.
A w ogóle jak... Bo nie powiedzieliśmy tego, ale ogólnie to te nasze podróże to jest tak około 100 km, w sensie Wrocław-Nysa, więc my robimy dzisiaj 400 km.
Tak nad morze?
Ulala.
No, prawie że. Za Szczecin byście dojechali.
Co, jak ciężko się jedzie jako pasażer?
Pospało mi się trochę.
Nie, no ja jestem dzisiaj zmęczona tym zjem, a co dopiero. <laughs> Nie, naprawdę.
Jak coś Tania już zrobiła jedną drzemkę z psami
No spoko.
Tak, tutaj.
spała. Także to nie.
My jesteśmy siostrami.
Dla niej to był wyjątkowo ciężki dzień. Musiała wstać o 8.
7:45 miałam.
Ja w ogóle, Kasper, chciałem pogratulować, bo słyszałem, że ty ponoć montowałeś ostatniego vloga z Krokietowa.
Tak, to ja.
Montażysta na całego.
No.
Przepraszam za dźwięk.
<laughs> A był jakiś jeden komentarz.
Nie, no ale bo Kasper wygłuszał dźwięk deszczu i dlatego było jakie to jest słowo?
Uuu. Ciszej?
Ciszej.
Ciszej, no.
I nie dało się dać głośniej, więc albo staliśmy przed wyborem bardzo cicho, albo mega dużo deszczu słychać, więc Kasper zadbał o nasze uszy.
Dziękujemy, Kasper.
Hej, hej, hej.
Ogólnie ta obróbka dźwięku to jest najtrudniejszy temat, tak mi się wydaje, jeśli chodzi o vlogi. Może kiedyś to ogarniemy.
Ale ja zauważyłam, że w CapCucie dużo łatwiej i w ogóle skuteczniej się to robi. Nie wiem, czy wy... W czym ty montujesz?
A właśnie tego DaVinci Resolve zainstalowałem. Świetny program, świetny program.
On jest nie najgorszy, ale na przykład kwestia właśnie naprawy dźwięku, w ogóle tam nie umiałam tego zrobić, a w CapCucie jest jeden przycisk, który tak robi naprawdę bardzo dużą zmianę, bo zdarzyło nam się, że nagrywaliśmy i na przykład było słychać samochody w tle.
No.
I jednym przyciskiem
Ej, w ogóle wierzymy... Ja nie wiem, czy to jest legalna informacja. Możemy...
To była nielegalna informacja, dlatego ją wyłączyłem i kończę, bo takie tematy tu się zaczęły.
No i tak było, że takich...
Mafia.
o tym nie mówimy.
Mafia.
Wiedziałaś o tym?
Nie myślałam o tym. Meldujemy się z kolejnego etapu naszego dzisiejszego przeprowadzkowania. I teraz, nie wiem, czy ty już pokazałeś, że wyładowaliśmy busa i teraz jedziemy tym busem odwieźć go do Nysy.
Tak. Robi się ciemno, już jesteśmy blisko Nysy.
Właśnie to jest najgorsze, to robienie się ciemno.
6:30.
No właśnie, kuźwa, bo no to co, to tak, jak będziemy wracać, to już będzie ciemno max, już będziemy wracać nocą.
Będziemy.
No nic, tak pomyślałam, że się jeszcze odezwiemy, bo żeby nie było, że któryś proces pomijamy w tym dzisiejszym <laughs> nagrywaniu.
No koniecznie, koniecznie. Jeszcze będziemy potem autem wracać, to też będziesz nagrywać?
No jak nie zapomnę, to tak, chociaż będzie tak ciemno, że nie wiem, czy to ma sens, ale no wesoło dzisiaj, także jutro chciałam powiedzieć odpoczywamy, ale no po pierwsze jutro jest dzień, kiedy mam nadzieję nie dostać żadnego maila, <laughs> bo ja już miałam w planach nie pracować za bardzo cały ten zeszły tydzień, w sensie od wtorku, środy. No i okazuje się, że nie mogę sobie tak do końca zrobić, bo przychodzą ważne maile, na które ja muszę odpowiedzieć, a czasem to nie jest tak, że ja odpowiem na jednego maila, tylko to jest cała rozmowa, którą muszę przeprowadzić, jakieś podjąć decyzję, coś zaproponować, dlatego jak usiadłam, To był środa czy czwartek. Na chwilę no to spędziłam bardzo dużo czasu przy komputerze, a jutro jest dzień, kiedy no mam nadzieję, że inni ludzie też nie pracują, chociaż z tego co widzę czasem w tych agencjach, potrafię dostawać maile o północy, w jakichś takich mega dziwnych godzinach, więc dobra, może ktoś jutro napisać, ale ja jutro nie zamierzam odpisywać. Chciałam...
Ja wiesz, że ty byś mogła w ogóle nie sprawdzać tego maila jutro.
No nie no, znaczy mogę nie sprawdzać, ale wiesz, mam na telefonie, przychodzą mi powiadomienia. I jak już widzę, że ktoś napisał, no to mam to tak, siedzi mi to na głowie. Ale oprócz rozpakowywania, które jest jutro moim głównym zadaniem, to jadę jutro na live'a. Mówiłam wam o tych moich, naszych znajomych, którzy mają markę odzieżową.
Jeśli to oglądacie, to dzisiaj jest ten live. Jeśli to oglądacie w dniu premiery tego filmu.
Tak. Czyli w niedzielę wieczorem jadę do Marty zrobić z nią live'a, dlatego że wchodzi mega nowy drop jesienny, dużo różnych rzeczy i przez to, że ja jestem od niej wyższa, no to oni też chcą, żeby ludzie mogli te ubrania zobaczyć na wyższej osobie, więc raz na jakiś czas do nich na takiego live'a wpadam, żeby po prostu te ubrania pokazać i ja bardzo to lubię, więc cieszę się, że mnie znowu zaprosili. No i widziałam te nowe rzeczy i kurczę, myślę, że się na coś skuszę.
Jeżeli wejdziecie na tego live'a przez to, że to oglądacie teraz, to spamujcie na czacie hej, hej, hej.
Wydaje mi się, że o 18:00 chyba jest ten live. Nie wiem dokładnie. Myślę, że może dam znać na story, bo w sumie nigdy o tym nie mówiłam, no bo to nie jest moja działalność jako Aussie Lilo, tylko idę tam po prostu jako ich koleżanka, ale może dam znać, może akurat ktoś się przekona, chociaż akurat wydaje mi się, z tego co wiem, w tym dropie nie ma za bardzo takich dresowych rzeczy, które mogłyby psiarzy najbardziej interesować, ale no bez przesady, dziewczyny, nie ubieramy się tylko w dresy, chcemy też czasem fajnie wyglądać, a tam nowe body, sweterki, jakieś takie, no bardzo, bardzo fajne rzeczy, więc jeśli jesteście zainteresowane, to ja Was tam zapraszam i możecie się przywitać. Hej, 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 będzie mi bardzo miło. Dobra, lecimy, w ogóle deszcz zaczyna padać, także...
Ja mam coś jeszcze do powiedzenia, bo mi się przypomniało z tymi ubraniami. Bo ktoś skomentował vloga poprzedniego, jak ja powiedziałem, że z praniem już ciężko, to sobie nowe spodnie kupiłem. To ktoś napisał, no nie chcę psuć zabawy, ale nie powinno się nosić ubrań prosto ze sklepu, tylko najpierw wyprać. Fujka. <laughs> I najgorsze jest to, że ma rację. <laughs> Że ja zawsze jak kupuję koszulki, no dobra, zawsze to jest za dużo powiedziane, ale nieraz kupowałem koszulki z myślą, tym razem je wypiorę przed założeniem, tym razem je wypiorę. I nigdy się nie udaje, nigdy.
A tym razem to już w ogóle się nie uda.
Tym razem też się nie... Ale masz rację, no bo to na pewno jest...
Chociaż w sumie,
No bo co, chodzi o jakieś higieniczne sprawy, tak? Że to było...
no wiesz, ktoś mógł to przymierzać,
No, no. Ale ja się nie boję zarazków, no. Ja się nie boję, to założę, okej? Ale macie rację, fujka.
ale wiesz, Patryk, daj mi coś powiedzieć.
Przepraszam.
Że w sumie został już tylko jeden dzień, niedziela i w poniedziałek przychodzi pralka, więc możesz już jutro po prostu chodzić w gaciach. Co to tak się dymi tu? To normalne?
No, wygląda jak z komina, ale faktycznie i takie białe, jakby jakimś plastikiem.
Bardzo mocno, no faktycznie. Jakby wybrali papieża.
Czy nie, znaczy nie wiem, czy plastik się na biało świeci.
Dobra, fajnie, bo zaczęło padać, także jest prawie ciemno, pada, idealna pogoda na przejażdżki. Ale dobra.
A my jeszcze musimy załadować tego busa. Nie wiem, czy to mówiłeś, czy to było w procesie nagrane.
Kurczę, już nie wiem, mi się myli, ale możliwe, że o tym nie powiedzieliśmy, bo my tego busa pożyczyliśmy od Patryka ojczyma, który go wykorzystuje w pracy, ma firmę z klimatyzacją. No i ten bus był załadowany jakimiś różnymi rzeczami, których pracownicy normalnie na co dzień używają, więc my, jak przyjechaliśmy, no to musieliśmy wypakować. W końcu zdecydowaliśmy, że część tych rzeczy, bo no był cały zapakowany, a my nie potrzebowaliśmy aż takiego dużego busa, więc część rzeczy wypakowaliśmy, zapakowaliśmy swoimi rzeczami, no i jak teraz go oddamy, no to musimy go z powrotem zapakować. Także to nie jest taki hop siup. No ale dobra, no to już została nam końcówka tak naprawdę. Całe, jakby podzielić na procenty cały proces, no to już
Ja się najbardziej cieszę, że wszystkie te rzeczy już są u nas w domu, już się nie musimy jakby, już nic tam z tyłu głowy nie ma. Przyjdzie jeszcze ta pralka i suszarka i już zostaną nam tylko te pieprzone śmietniki do kupienia.
nie tylko śmietniki, bo jeszcze przez całe 3 miesiące nasze roślinki były pod opieką u mojej przyjaciółki i jeszcze je trzeba odebrać, ale dobra, to na spokojnie, nie ma pośpiechu, niech sobie tam jeszcze żyją. Tym bardziej, że z tego, co mi opowiadała, to się rozrastają, mają się dobrze, także mają się chyba lepiej niż u mnie.
Mówiąc nasze, masz na myśli twoje, bo raczej mieliśmy jasny podział, kto ma jakie rośliny i ja miałem jeden bluszcz, który chyba ostatecznie umarł, nie trafił do Kryny.
Tak, umarł, no.
No więc...
Ty, tak, to jest góra? Tutaj tak widać górę, czy to jest chmura?
Nie, chyba góry, no.
Wow.
No, z Nysy widać góry.
No dobra, czyli moje kwiatki. I w ogóle taki mam, nie wiem, jak sobie oglądałam różne inspiracje, takie jak mieszkania wyglądają, to mi się bardzo podoba, jak jest tak dużo roślin. Znaczy nie tak bardzo dużo, bo czasem ludzie to mają aż dżunglę, ale tak trochę roślinek, myślę, że fajnie wygląda, więc może chciałabym się trochę tym zająć, ale musiałabym chyba się trochę doedukować i nie wiem, wpisać sobie jakieś przypomnienie do podlewania, bo tylko zamiokulkasy sobie u mnie radzą, reszta średnio, no bo nie pamiętam czasem o podlewaniu. Ale dobra. To jeśli ten temat rośliniarski się kiedyś pojawi i są tu jacyś rośliniarze, to się kiedyś do Was w tym temacie odezwę i może, nie wiem, gdzieś są jakieś fajne źródła. Kończymy na teraz, odezwiemy się potem. Bye!
Wracamy, ale nie będę nic nagrywać, bo deszcz tak wali, że i tak by nic nie było słychać, także do zobaczenia w domu.
To jest twoja miejscowa?
No bo ja się stęskniłam za pieskiem i od kiedy przyszłam, to chcę ją mieć blisko, a ona leży tu, więc ja jeszcze coś tu robiłam na telefonie, ale żeby mieć pieska najbliżej. Bo dzisiaj cały dzień byłyśmy osobno. Od 9:30, czy tam o której wyjechaliśmy, potem na chwilę, jak tylko zjechaliśmy te rzeczy wypakować, i potem znowu pojechaliśmy, więc my miałyśmy dzisiaj bardzo osobno dzień.
Jesteśmy już w domu. Wszystko się udało.
Jesteśmy wykończeni. Wiecie, jak ciężko być Passenger Princess.
I co chcesz powiedzieć?
Zastanawiam się, ile nam zajmie ogarnięcie tych kartonów, tych toreb. Kiedy to zacznie wyglądać tak jak zwykły dom? Ja myślę, że długo jeszcze. Jak tak patrzę, ile tego jest, ile czasu zajmowało pakowanie tego, no to przecież rozpakowywanie, szukanie odpowiedniego miejsca. Ja jeszcze bardzo marzę o tym, żeby wielu rzeczy się pozbyć, a to też zajmuje czas, żeby na przykład jakbym chciała sprzedawać ubrania, no to wszystkim robić zdjęcia, wstawiać, wysyłać. Więc nie wiem, muszę jakoś to zaplanować, żeby sprawnie to poszło.
Ja myślałem, że chcesz powiedzieć smacznego.
A co ty powiedziałeś, że myślałeś, że chcę tak powiedzieć?
Ja powiedziałem, a co i co chcesz powiedzieć? I to była taka delikatna, to było takie wystawienie piłki, żeby zakończyć tego vloga.
A co ja zaczęłam mówić?
Jakieś bzdury nie słuchałem. Myślałem tylko o tym, że czy powiesz to smacznego, czy nie.
No się rozgadałam, może akurat miałam potrzebę.
Dobra, Ola, bo jest 23, ja kończę vloga.
Smacznego.
Ode mnie też smacznego. I ten gościu też mówi smacznego. Kacper, co my mamy zrobić z tym dywanem? <laughs> Co my mamy z tym teraz zrobić? Czy my mamy teraz to gdzieś tu powiesić, naprawdę? Aż Lilka wstała, oburzona.
Chodź, idziemy. Czy jeszcze siku zrobisz? Chcesz do ogródka? O, jeszcze chcę do ogródka. To idź ją wypuść.